Tym, co przyciągnęło do Aleksandry Żebrowskiej rzeszę fanów, bez wątpienia jest jej autentyczność. Influencerka i prywatnie żona jednego z bardziej znanych polskich aktorów, Michała Żebrowskiego, słynie z pokazywania na Instagramie prawdziwego życia. Próżno u niej wypatrywać misternie naszykowanych dekoracji czy wybieranych godzinami kadrów. Jest luz, humor i poczucie swojskości. Całkiem niedawno Ola przekroczyła kolejną granicę i opublikowała na swoim Instastory serię zdjęć przedstawiających jej obecną wagę. Nie zabrakło oczywiście żartobliwego tonu i charakterystycznego dla influencerki dystansu. Z fotek dowiedzieliśmy się, że waży ona siedemdziesiąt jeden i siedem dziesiątych kilograma, co w sumie nie ma żadnego znaczenia, bo najważniejsze, to dobrze się ze sobą czuć. Tym razem Aleksandra wrzuciła do sieci zdjęcia przedstawiające jej codzienność z dziećmi. Takie kadry publikowane przez celebrytów najczęściej są pozowane. Oczywiście, u Oli czegoś takiego nie zobaczymy. Na zdjęciach widzimy wyjątkowo rozczochranego synka influencerki oraz córeczkę artystycznie pobrudzoną burakami. Opis, który Ola umieściła przy zdjęciach, rozśmiesza do łez. Matka fleja, ale przynajmniej dzieci czyste i uczesane, zażartowała. Wśród tipów na dopieranie buraków z bluzki. Na razie wygrywa, wytrzeć nią też stół i podłogę, tak żeby cała była w jednolitym kolorze. Piszcie, jeśli macie lepsze. Zwróciła się do obserwatorów. Dla Michała i Aleksandry Żebrowskich rodzina jest najważniejsza. Może to wynikać z faktu, że Ola pochodzi z rodziny wielodzietnej. W rozmowie z portalem ofemin kropka p l mówiła, że opiekę nad niemowlętami ćwiczyła od dziecka i dalej bardzo to lubi. Zobacz też, Aleksandra Żebrowska przekracza kolejną granicę. Nie do wiary, co pokazała swoim fanom Aleksandra Żebrowska przekazała radosną wiadomość. Oto jej piąte dziecko. Michał Żebrowski przed laty o mało się nie ożenił. Jednym zdaniem zniszczył wszystko.